Dzień dobry Państwu. Chcemy odnieść się do eskalacji konfliktu trwającego na Ukrainie. Wczoraj miały miejsce ważne wydarzenia, zarówno jeśli chodzi o świat dyplomacji, jak i jeżeli chodzi o stosunki strategiczne i ruchy wojskowe. Władimir Putin uznał tak zwaną niepodległość tak zwanych republik, a więc tak naprawdę zrobił kolejny krok na ścieżce częściowego rozbioru państwa ukraińskiego. Wojska rosyjskie już oficjalnie zajęły oderwane od Ukrainy tereny republik donbaskiej i ługańskiej. Na te wydarzenia, które tak wiele lat Zachód mówił, już czeka z sankcjami na Rosję, na jakieś wydarzenie, które byłoby podstawą do nałożenia takich sankcji, dziś widzimy swego rodzaju zamieszanie, konfuzję, bezradność wśród polityków zachodnich, którzy tak długo dyskutowali, tak długo jeździli do Moskwy, tak długo starali się utrzymywać, szczególnie politycy Niemiec i Francji, wpływy na Rosję poprzez tak zwane partnerstwo gospodarcze czy partnerstwo polityczne, że teraz wydają się nie do końca odnajdować w tym nowym świecie. Oczekujemy informacji od rządu, jak wyglądają przygotowane przez Unię Europejską sankcje, jak wygląda ścieżka do ich nakładania i jak wygląda zaplanowany wspólnie z partnerami Unii Europejskiej i NATO scenariusz reakcji. Przypomnijmy, że prace na poziomie dyplomatycznym nad tymi sprawami trwały od końca listopada, a więc koniec listopada, grudzień, styczeń, połowa lutego to dużo czasu. Uważamy, że rząd powinien przedstawić opozycji informacje na ten temat, nie tylko rozmawiać w tym właśnie trójkącie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Kancelaria Premiera, Prezydent, ale poinformować również główne siły parlamentarne, bowiem w sytuacji, gdy u naszych granic jest wielkie ryzyko wybuchu wojny i trwają działania militarne, mamy prawo do tej wiedzy. Widzimy też, że nie można być niczego w tym świecie stosunków strategicznych i dyplomatycznych pewnym. Przez 7 lat przedmiotem dyskusji pomiędzy Rosją, Ukrainą i państwami zachodnimi, motorem Unii Europejskiej, a więc Francją i Niemcami, przedmiotem dyskusji były tak zwane porozumienia mińskie. Wczoraj Władimir Putin właściwie wyrzucił je do śmietnika. Pokazał, że tak naprawdę nad tym, nad czego realizacją zdawali się pracować politycy Europy Zachodniej, on nad tym się w ogóle nie zatrzymuje i po prostu przesuwa granice swoich wpływów. Mamy też w pamięci memorandum budapesztańskie. Przecież to było porozumienie zawarte jeszcze w latach 90., w pierwszej ich połowie, w ramach którego Wielka Brytania i Stany Zjednoczone obok Rosji gwarantowały Ukrainie, że jeśli zostaną wycofane głowice nuklearne, to będą pomagać i udzielać pomocy, tak by granice ukraińskie zostały nienaruszone. Dziś widzimy, ile te zobowiązania były warte. Niewiele. Dlatego wzywamy władze państwa polskiego, by zamiast opowiadać o wzmocnieniu armii, by zamiast wypowiadać hasła, przejść do działań, do konkretnych działań, które wzmocnią państwo polskie, wzmocnią nasze bezpieczeństwo, bowiem w sytuacji kryzysowej tu w Europie Środkowo-Wschodniej jesteśmy zdani przede wszystkim na siebie. Oddaję głos posłowi Krzysztofowi Tudujowi.
Dziękuję. Szanowni Państwo, rzeczywiście w polskim interesie leży przede wszystkim pokój i to, żeby też u naszych sąsiadów ze wszystkich stron ten pokój istniał. Ale mamy na to ograniczony wpływ. To natomiast, na co mamy wpływ pełny, to jest na stan państwa polskiego, na stan polskiego bezpieczeństwa. I tutaj trzeba powiedzieć, niestety jesteśmy spóźnieni. Historia toczy się szybciej niż państwo polskie jest w stanie się modernizować i nadążać za rzeczywistością. To jest smutna konstatacja. Jesteśmy spóźnieni, potrzebujemy rozwoju armii, potrzebujemy większej armii, która zapewni Polsce, Polakom bezpieczeństwo. Potrzebujemy reformy systemu służb specjalnych, szczególnie z akcentem wzmocnienia kontrwywiadu oraz całościowego patrzenia na system cyberbezpieczeństwa polskiego, z czym państwo polskie w zeszłym roku dobitnie się przekonało. Obecnie mamy podniesiony stopień bezpieczeństwa w zakresie właśnie cyberbezpieczeństwa, więc ta sfera również jest przedmiotem reakcji na sytuację zagrożenia, jakie się toczą. Ale również te postulaty, które my głosimy od lat, czyli militaryzacja narodu, to, żeby Polacy mieli świadomość, jak wygląda pistolet, jak wygląda karabin, jak się tych narzędzi używa, to są rzeczy bardzo ważne, dlatego że bezpieczeństwo Polski jest istotne. Także powtarzam, to, na co mamy wpływ, to jest stan państwa polskiego. Mamy pełny wpływ na to. My jako politycy, jako rządzący, oczywiście nie my dzisiaj. Dlatego chcemy rozliczyć rząd i chcemy informacji, dlaczego te postulaty do tej pory nie są jeszcze spełnione. Dziękuję. Proszę o zabranie głosu profesora Roberta Winnickiego.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo Polski jest naszą najważniejszą troską w tej sytuacji, która rozgrywa się za naszą wschodnią granicą. Długofalowo rozumiane strategiczne bezpieczeństwo Polski. Powiedzmy to sobie dobitnie, że w polskim interesie nie jest to, żeby mocarstwa przesuwały granice według własnego uznania z użyciem wojska. Podnosimy tę zasadę od lat, od dekad. My jako środowisko Patriotyczne, narodowe. Dzisiaj w ramach Konfederacji mówimy o tym od lat, ale mówiliśmy o tym również 2 dekady temu, kiedy następowało odrywanie Kosowa od Serbii. Również protestowaliśmy, byliśmy przeciwni temu procesowi. Zawsze, kiedy mocarstwa używają brutalnej siły po to, żeby realizować swoje cele, no dzieje się to, jest ryzyko, zwłaszcza w Europie, naruszania granic, jest ryzyko naruszenia bardzo poważnych polskich interesów. W polskim interesie nie jest to, żeby armia rosyjska po de facto wchłonięciu polityczno-militarnym Białorusi stacjonowała jeszcze na granicy ukraińskiej dzisiaj u wrót Polski. W naszym interesie nie jest destabilizacja, w naszym interesie nie jest to, żeby do Polski napływały dzisiaj miliony uchodźców. I zwracamy też uwagę na taki aspekt bezpieczeństwa, jakim jest przybywanie do Polski w sposób masowy, niekontrolowany obywateli państw postsowieckich. Na jesieni ubiegłego roku większość klasy politycznej poparła rozwiązania rządowe zmierzające do tego, żeby jeszcze bardziej ułatwić i jeszcze bardziej zmniejszyć kontrolę nad tym, kto przyjeżdża do Polski z państw postsowieckich, między innymi z Rosji, z Białorusi, z Ukrainy i z innych państw, a wiemy przecież, jakie mechanizmy działania przy agresywnej polityce Kremla są również wykorzystywane, jeśli chodzi o całe te procedury zielonych ludzików, agentów wpływu. Dzisiaj Polska nie ma de facto kontroli nad tym, kto przyjeżdża na nasze terytorium. Jest to istotny czynnik, nad którym państwo polskie powinno kontrolę odzyskać. Wzywamy rządzących do tego, żeby wycofali się z tej liberalnej polityki wizowej w tym momencie i tych zgód na pracę, żeby objęli większym nadzorem, większą troską po prostu kto do Polski przyjeżdża. Zwłaszcza w tej bardzo trudnej, bardzo skomplikowanej sytuacji, która może eskalować jeszcze bardziej, to po pierwsze, ale może też się ciągnąć latami. Naprawdę ważne jest to, żeby państwo kontrolowało, kto się pojawia w jego granicach, zwłaszcza jeśli pochodzi z terenów, na których toczą się konflikty zbrojne. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli nie, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.